Nie zajmowałem się Paweł. Odwiedziłem fabrykę życia i trochę pieniędzy to nie wystarczy. Dlatego chciałem im jakoś pomóc. Na przykład z malowniczkami.
3 dni później Monika idzie do adwokata, by ustalić, czy istnieje możliwość odzyskania pieniędzy od Jerzego. Po zapoznaniu się z sprawą naszej wizji Krzysztof Jankowski zadaje szczegółowe pytania.
Witam, witam. Witam.
Myślę, że on powinien być wtedy ponieważ podczas którychś z występów pozwoli nawet zdjęcie takiej
Witam, witam. Mam informację dla was, ale poczekaj, się nazbierze ludzi. Ogólnie dopiero wróciłem z pracy. Zaraz będę ogarniał wam zaległe pozdrowienia tego typu. Co chciałem powiedzieć? Możecie zamawiać na stop te pozdrowienia. Już tam jest napisane tego. Teraz będę zaległe pozdrowienia robić. To, co zamówiliście wczoraj. Tylko piszcie teraz na fejsie, dla kogo, od kogo. A ja zaczynam startować z pozdrowieniami, możecie non stop sobie zamawiać. Nie martwcie się o to, że was oszukuję, czy oszukałem was, no bo wróciłem przed chwilą z pracy, usiadłem przed chwilą, robię live'a, żeby was poinformować, żebyście nie byli zdziwieni. Kto jeszcze nie wszedł, to wejdzie sobie później. Jest taka mała informacja. Non stop możecie sobie zamawiać pozdrowienia po złotówce, po 2 złote, w zależności jak kto chce tego. Ja zaczynam startować pozdrowieniami. Tylko wysyłam to na postach, pozdrowienie wasze. Po prostu ja nie będę miał czasu, żeby ogarniał wam pozdrowienie na pri. Na postach dostajecie, musicie po prostu poszukać swoich pozdrowień. Bo ja piszę poza Benz, poza Benz. No po prostu musicie poszukać. No dobra, zaczynamy. Trzymajcie się, Benz.